Akurat musisz teraz kaszleć? Hej, hej, witam się z wami w kolejnym dniu. O! E, Remiś troszeczkę mi pokaszluje, w nocy miał stan podgorączkowy. Czułam, ja też, wiecie, mam termometr w ręce, wystarczy, że go dotknę i wiem, czy on ma stan podgorączkowy, czy nie. I w nocy troszkę gorączkował, teraz jest lepiej, bo nie ma temperatury, ale podejrzewam, że to od kaszlu, bo w nocy się troszeczkę mi zaczął dusić. Wczoraj było ok, ale biegał, byliśmy w ośrodku kultury, na Mikołaju biegał tam i podejrzewam, że mogło go gdzieś zawiać coś, już mi zaczął wyglądać wieczorem niewyraźnie. No i tak to wygląda i teraz jesteśmy odizolowani, leżymy sobie, włączymy jakiś, nie Remik, jakiś
Jeden odcinek.
jeden odcinek, coś włączymy sobie świątecznego, jakąś świąteczną e, baję.
Nie, świąteczną, nie świąteczną muzykę.
Muzykę? Okej.
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother.
W ogóle Wam powiem, że ja non stop przecieram te lustro, mam takie fajne chusteczki. Nie wiem, gdzie ja je właśnie kupiłam do przecienia, przecierania szyb i luster. I patrzcie, co przetrę, to jest obkidane lustro. Ja już mówię, kto to robi, Lila? Ty tak myjesz zęby? Że jest non stop obkidane? Nie, ona nie, no nikt się nie przyzna. Odstaje mi tutaj lustro, bo Lila mi podmieniła yy, <clears throat> to, ten organizer na kosmetyki i będę go musiała przełożyć do innej szafki po prostu. Coś pokombinować, bo on jest za duży. Ja tutaj miałam mniejszy, ona ten mniejszy wzięła do siebie, a mi podłożyła ten większy, więc muszę coś wykombinować. Światło mam jakie mam, bo jest rano i tutaj dosyć, to mam nierówno włosy, e, dosyć mocno świeci. Co Wam chciałam pokazać, bo się czeszę i Remik mi tam kaszle. Mam takie coś, taką, nie wiem, czy ja Wam to pokazywałam, chyba kiedyś Wam pokazywałam, jak kupiłam, e, zamówiłam na temu taki ale grzybyk i nim się, o, robi tak i on super ściąga, wiecie, te włosy ze, ze szczotki, ze szczotki, super się nim y, czyści szczotkę, także bardzo polecam. I co? Ja się biorę za jakiś lekki makijaż i zaraz będę musiała jechać po Lilę, bo jest na Na korepetycjach, a potem e, czeka nas nauka i po, z biologii i po nauce może pojadę z Lilą do galerii, bo e, Lila się, oni tam na Mikołajki się losowali w tym roku, więc trzeba będzie coś, e, coś zakupić. Ogarnęłam się mniej więcej i jadę po Lilę do, do pani korepetytorki. Powiem wam, jak mnie to denerwuje, dzwoni do mnie jakiś numer, ja nie zdążę odebrać, odzwaniam i przepraszamy, taki numer nie istnieje. Jakby, what the hell, nie, nie ogarniam tego. I to jeszcze w niedzielę wydzwaniają do, do człowieka. Dobra, ja już jestem, czekam na Lilę. Ogólnie to wczoraj były, były te Mikołajki, co wam chciałam powiedzieć, tam wam y, wrzuciłam jakieś y, przebitki właśnie z warsztatów. Udało mi się zapisać całą czwórkę dzieci na warsztaty, bo to też było, na, znaczy nie na zapisy, tylko na bilet. Trzeba było po prostu mieć y, bilet. Bilety były darmowe, także super, w tamtym roku też tak było. Na warsztaty i później osobno był, dwie godziny później, przedstawienie teatralne i Mikołaj, i też dzieci dostawały takie małe paczuszki i to też było za darmo, także super nam się udało też dla całej czwórki. Bo szukałam wszędzie indziej Mikołaja i powiem wam, było ciężko, albo już nie było miejsc, a tutaj tak naprawdę ten ośrodek nasz na ostatnią chwilę, ostatnio jakoś ostatni, ostatni tydzień dał te ogłoszenia, że jest Mikołaj i fajnie, że się udało, bo te bilety darmowe jak są, to wiecie, to się u nas bardzo szybko rozchodzi. W czwartek jeszcze Lila z Remikiem byli na takim, takiej ala zabawie, tam tańczyli, bawili się też świątecznej, z, to było Klauni, Rupert i Rico, coś takiego. No to wtedy tylko była nasza dwójka, bo to było w środku tygodnia, nie mieliśmy chłopaków, ale fajnie, że udało się wczoraj z tymi warsztatami i pokażę wam też, jaki Lila zrobiła stroik, bo zrobiła prześliczny. Tadeusz tam pomagał chłopcom robić stroiki. Jeden stroik dostała babcia Adela. No Remik nie, on jest za mały i on jeszcze nie jest tam, on pierniczki robił, takie wiecie, łatwiejsze rzeczy, to co chciał, a, a reszty jakieś tam stroiki to go nie interesowały. Także tak, trochę, trochę tych słodyczy dzieciaki <laughs> dostali. Też tam od tego Mikołaja z Goku to właśnie tam nie było, tam był tylko jeden lizak, a tak to dostali tam puzzle, jakieś takie wycinanki świąteczne. Yy, także fajnie, fajnie, coś innego, takiego kreatywnego też będziemy na pewno robić. Dzisiaj z Remikiem postaram się właśnie tak, żeby nie wychodził za bardzo z łóżka, gdzieś tam pobawimy się z nim zabaweczkami, yy, porysujemy, właśnie takie rzeczy porobimy. No a Remik jeszcze dostał paczkę z przedszkola i fajnie, że dostał takie zdrowe przekąski, wiecie, mus, tam takie Jabłka suszone, takie żelki takie też ala owocowe. Fajnie, że też podostawał takie rzeczy, bo one są naprawdę smaczne, a nie, że wiecie, wszędzie słodycze, no nie? No i tak, no i tyle. Słodycze my też im dzielimy, nie dajemy wszystkiego naraz, tak jak się innym wydaje. Dzielimy dzieciom słodycze, ja mam wszystko pochowane, zamknięte w szafce, także Remik sobie sam nie otworzy, bo nie sięgnie. Także, no bo jak ja bym wyciągła na stół, wszystko dała, Lila jest taka, że ona się zapyta, mama, czy mogę, bo ona jest tak nauczona. A Remik czasem się zapyta, czy mogę, a czasem jakby było, to by zjadł wszystko, to co jest na stole, także dlatego my im te y, słodycze też dzielimy. Dzielimy i są y, pod kluczem, że tak powiem, u nas y, słodycze.
Nie, ale to
Ja bym na przykład chciała sobie jakąś sukienkę kupić. To są akurat spódnice, koszulki, ale sukienkę na święta. O, bardzo ładne koszulki.
ciepło.
Sukienka, ale nie taka. Ja bym chciała taką, mam podobną. Ja bym chciała jakąś cekinkową.
Trzymaj mi kurwa. Tylko się piżamę.
Dopiero ci taką bluzę kupiłam w lumpie. Dobra, to co, gdzie idziemy? Na jaki dział?
Tam.
Ale tu jest jeszcze całkiem sporo rzeczy świątecznych, ci powiem. Jak na tą porę roku.
Ładnie, może to kupimy. Haj.
No.
A to jest.
To jest spoko. Kominek z woskami. Tadzik tutaj się ogląda, więc mi wybaczcie, ale chciałam wam pokazać ten stroik, jaki ładny Lila zrobiła. To jest żywy, żywy gałązek, także trochę szkoda, bo na drugi rok już nie będzie go, ale to zawsze można kupić takie sztuczne. Za głośno ten telewizor! Mówię tu do widzów. Przycisz trochę. I tutaj jest jeszcze drugi, to jest na płycie C D. Taki meszek, tu y, świeczuszka, można ją zapalić, czekajcie. Zapaliłam. I taka choineczka z cekinkami i taki strojczek. I jeszcze taka choinka, tutaj sobie dam na tą swoją półeczkę ze Stranger Things i to jest włóczki. Zrobiony normalny stożek y, z papieru, włóczka i takie cekinki. Żarcia, chcesz iść na polko? Na polko chcesz iść, wypuścić cię? Dobra, chodź. A tutaj troszkę pozmieniałam, chciałam wam pokazać, że jeszcze miałam taką ala girlandę z lampkami, coś takiego, więc dałam, nie miałam gdzie jej dać, dałam ją tutaj. Tutaj dałam jednak tą gwiazdę betlejemską i nawet spoko to wygląda. A tutaj dałam tą choineczkę, jeszcze takiego Mikołaja z czekoladę. I dałam lampki tu na nią, no nie? No i tak to wygląda. A tutaj mam te yy, moje prace wianuszki, które zrobiłam, nie pokazałam wam. Jeden jest taki mały. Potem mamy prezent.
Coś takiego. To jest taki prezencik, wiecie, pod choinkę. Potem mamy taki e, większy, tylko że widzę, że się kokardka z niego urwała. Niedobrze, bo tam jest na jednym kleju tylko. I jeszcze mamy taki mały różowy. No, urwało się, bo tutaj tylko jest o takie o i, i ogólnie tak to wygląda i powiem Wam, że fajnie wygląda, nie wiem, czy go sobie nie zostawię, bo szkoda mi go dawać, <laughs> ten jarmark do Lili do szkoły fajnie on wygląda. Jest już pół do dziewiątej wieczorem, byłam jeszcze teraz z Sarą na podwórku, troszeczkę też zaczerpnąć świeżego powietrza, bo straszny zaduch jest tutaj yy, u nas w domu. Mm, no i co, ja się już z Wami będę żegnała jutro. Jutro Remika zostawiam w domu z wiadomych przyczyn. Yy, z rana dzisiaj nie miał gorączki, jakby lepiej się poczuł i w ogóle, a potem około godziny szesnastej znowu zaczął mi gorączkować i miał już prawie czterdzieści stopni, więc y, musiałam mu podać syrop, bo już miał takie powoli, wiecie, zaczął mieć trzęsawki, więc troszeczkę się przestraszyłam, dałam mu ten syrop, zbiło mu to gorączkę, na razie nie ma. Coś tam pokaszluje, daję mu co chwilę herbatkę, żeby pił, ale, ale na razie nie ma gorączki i mam nadzieję, że w nocy będzie w miarę dobrze, bo ja, ja mam bardzo lekki sen. E, się śmiałam dzisiaj do Tadeusza, że przy mnie złodziej to nic by nie ukradł, bo <laughs> ja wszystko słyszę przez sen i no ciężko mi jest potem spać, jak dziecko, wiecie, cały czas kaszle gdzieś tam, nie łapie za włosy i tak dalej, bo jak jest dziecko chore, no to wiadomo, że ja z nim wtedy śpię, żeby mieć wszystko pod kontrolą. Także zobaczymy, jak to będzie jutro. Trzymajcie kciuki. Widzimy się za dwa dni i do zobaczenia. Hej, pa!